Często bywa tak, że małe tytuły są pomijane i są gdzieś wrzucane w jakieś zbiorcze recenzje. Chwila, sama tak zrobiłam. Ale ten tytuł na szczęście przyszedł po tej zbiorczej recenzji i bardzo dobrze, bo chcę o nim powiedzieć osobno. Similo. Similo to są gry karciane, które mieszczą się do kieszeni, tak jak widzicie, i które można ze sobą łączyć, więc powiedzmy, że to jest jedna gra. Similo to gra, w której mamy trzy zasady i one są tutaj napisane na pudełku. Poznaj wskazówkę, znajdź podobieństwa, zgadnij, kto ukrył się pośród kart. Takie to jest proste. Tasujemy naszą talię kart i wybieramy jedną kartę. To jest nasza tajemnicza karta, której nie możemy nikomu pokazać. Karta, którą chcemy, aby wszyscy inni zgadli. Potem dobieramy kolejne 11 kart, przetasowujemy i układamy na stole 4 na 3. No i bierzemy całą resztę tych kart, odkładamy na bok, bierzemy z nich 5 i to są nasze karty wskazówki. No i co teraz? Jak my mamy sprawić, żeby nasi współgracze tę kartę odgadli? Jeżeli naszą kartę wskazówkę ułożymy pionowo, oznacza to, że karta, której szukamy, której oni szukają, ma coś wspólnego z naszą kartą. Jeżeli ułożymy ją poziomo, oznacza to, że nie, że jest to jednak coś innego, że szukamy tutaj czegoś innego. Czyli jeżeli szukamy kobiety, to położymy kartę kobiety pionowo lub kartę mężczyzny poziomo. Ale tu nie tylko chodzi o takie różnice czy podobieństwa. Tu może być kolor tła, tu może być kolor oczu, tu może być kawałek metalu gdzieś na nich, na zbroi, który jest podobny do czegoś innego. Także naprawdę tutaj trzeba bardzo patrzeć na szczegóły. Czasami są łatwiejsze rozgrywki, czasami zdarzają się dużo trudniejsze. Dlatego można sobie ten poziom troszeczkę zmienić, ponieważ można używać jednej talii kart jako właśnie tych 12 kart na stole, a drugiej talii kart jako te wskazówki. Tu się wszystko teraz miesza i się jeszcze robi trudniej. Gry takie jak Similo bardzo mnie zaskakują, ponieważ są to małe, proste gry, które powinny być dawno wynalezione, ale nie zostały. Similo ma naprawdę trzy zasady, zajmuje mało miejsca na stole i można w nią zagrać z każdym. Ja nie mówię, że to jest gra dla każdego. Jeżeli są to zagorzali fani euro, którzy grają w Lacerdę codziennie, to może oni nawet nie zwrócą na to uwagi. Ale jeżeli położycie tę grę na stole przed nimi, to założę się, że zagrają chociaż raz. Tak dla z ciekawości. Takie małe gry są często też pomijane przez większe media, no bo to jest gra kieszonkowa, to nie jest gra z toną plastiku, ale ona jest naprawdę bardzo prosta, bardzo fajna i tą swoją prostotą i taką elegancją nawet do siebie przyciąga. My w Similo będziemy grać na pewno z rodziną, bo to jest bardzo szybka gra, bardzo fajny filler i oni lubią gry dedukcyjne, a to jest gra dedukcyjna. Jest świetna do grania z dziećmi, do tego możemy poznawać mitologię i historię i jeszcze do tego jest talia z baśniami, której nie mam, a bardzo chcę. Bardzo się cieszę, że Foxgames przysłało mi właśnie Similo, bo czaiłam się na to od jakiegoś czasu, a u nas ta gra jest bardzo słabo dostępna z jakiegoś powodu. Może właśnie dlatego, że to jest dobra gra.
Także jeśli szukacie czegoś do grania z dziećmi, szukacie czegoś do grania z rodziną, co trwa 5 minut na rozgrywkę, bo naprawdę tyle właśnie ta gra trwa, przetasowujecie i możecie grać na nowo, to SIMILO to jest na pewno coś, na co powinniście zwrócić uwagę. Grafiki na kartach są przecudne i no jest dużo na nich detali, bo właśnie o to chodzi, że czasami taki jeden detal może być tą wskazówką, która przeważy o tym, czy wygramy, czy przegramy grę. Ponieważ w pierwszej rundzie pozbywamy się tylko jednej karty, która pasuje do naszej wskazówki, w drugiej dwóch, w trzeciej trzech, w czwartej czterech, a w piątej już musimy odgadnąć, która to jest karta. Śledźcie mnie na Facebooku, bo będziemy w tę grę grali razem, będę Wam dawała wskazówki i będziecie mogli sobie odgadywać i zobaczymy, jak Wam poszło. Tego rozegramy partię live za tydzień w podsumowaniu lipca. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. U nas SIMILO zostaje. Gra SIMILO wylądowała u nas na stole dzięki wydawnictwu Foxgames. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, dajcie lajka, zasubskrybujcie, a jeżeli chcecie nawiązać kontakt lub współpracę, piszcie na maila. Na razie.